Spotkaniu. Dajcie znać. Witam Państwa na drugiej części konferencji po meczu Zagłębie Sosnowiec Olimpia Grudziądz. Jest z nami trener drużyny gospodarzy, pan Marek Gołębiewski. Dobry wieczór, panie trenerze. Bardzo proszę o podsumowanie tego spotkania.
Dobry wieczór. Co bym nie powiedział, to na pewno mm, wielki niedosyt, ponieważ e, drużyna z bardzo niekorzystnego wyniku podniosła się na trzy dwa i do tej pory nie mogę w to uwierzyć, że, że straciliśmy bramkę grając jednego więcej i dopisujemy sobie tylko jeden punkt, bo byłem przekonany, że dzisiaj odczarujemy tę passę pięciu miesięcy bez wygranej na własnym stadionie. No i powiem szczerze, że brakuje czasami słów, bo po takich meczach trzeba naprawdę ochłonąć i, i nie powiedzieć coś za dużo, bo yy, wszystko wiadomo na gorąco jest inaczej odbierane, ale mogę jedynie powiedzieć tyle, że chcieliśmy ten mecz bardzo wygrać. Widać było, że zmiany, które zrobiłem, też były bardzo ofensywne i, i doprowadziliśmy do korzystnego wyniku. Ale niestety piłka jest brutalna i dzisiaj nas szybko zweryfikowała. Remisujemy mecz, który powinniśmy wygrać. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Bardzo proszę, Łukasz.
Dzień dobry, trenerze, Łukasz Pawlik, Gol kropka p l. Ja mam pytanie, w, w czym mają kibice upatrywać tutaj nadziei na to, że będzie lepiej, no bo w teorii mm, drużyna nie przegrywa trzy remisy z rzędu, ale jednak tutaj to, co kibicom najbardziej zależy, to zwycięstwo. I to zresztą sam w ostatnim wywiadzie powiedział też prezydent miasta, który jasno dał do zrozumienia, że jednak Zagłębie walczy w tym sezonie o najwyższe cele, nie, nie o tułanie się pośrodku tabeli.
Tak, zgadzam się z panem. My też w każdym meczu wychodzimy po to, żeby wygrać, a, a rezultat dzisiejszego spotkania na pewno nas nie cieszy. Tutaj w szatni chłopcy są załamani, można powiedzieć, i nie ma tam radości z punktu. Wiadomo, wiadomo w jakim klubie jesteśmy. Zawsze to powtarzam, że Zagłębie powinno grać w wyższej lidze, ale jednak to jest sport i pamiętajmy o tym, że mm, mamy przeciwników, wszyscy chcą z nami wygrać, tak samo my i, i stąd może gdzieś tam e, taka może moja wymijająca odpowiedź, ale no, ciężko jest coś y, sensownego powiedzieć po takim spotkaniu, naprawdę, niech pan mi uwierzy.
Ja bym chciał jednak dopytać, w czym upatrywać tutaj tej nadziei, no bo tak jak się patrzę, to ta pierwsza połowa w moim odczuciu wydawała całkiem nieźle, ale jednak tutaj zdecydowały indywidualne błędy. No tutaj ten strzał życia na dwa jeden, to tu chyba trudno mieć jakieś pretensje, ale z kolei ta bramka już na trzy do trzech, no to to pokazuje tutaj mankamenty gry defensywnej zespołu, więc tu chyba jest...
Dokładnie, zgadzam się z panem. Tutaj w defensywie pracujemy bardzo mocno z zawodnikami nad blokowaniem strzałów przy drugiej bramce. Yy, nieważne jaki to był strzał, ważne jest to, że my nie zblokowaliśmy strzału, nikt do tego piłki nie poszedł, nikt, nikt się nie rzucił na piłkę, to co wymagamy od zawodników. Yy, no i już o tej trzeciej to już nie wspomnę, grając w przewadze powinniśmy być niżej i przynajmniej zawodnicy dostali od nas yy, analizę dokładną, kto może tą bramkę strzelić, kto gra najlepiej głową i właśnie ten zawodnik nas pokarał, więc, więc yy, Tyle.
Wiadomo, że w klubie władzę mają prezes i dyrektor sportowy, ale klub jest miejski. W ostatnim wywiadzie prezydent miasta powiedział wprost tutaj, że drużyna, trener i dyrektor sportowy ośmieszają Sosnowiec. Jak by się pan do tego odniósł, jakby pan to skomentował?
Nie odnoszę się do słów, bo nie czytałem, więc ciężko mi się odnieść naprawdę.
Okej, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Jeszcze raz Łukasz Maj, Zagłębie Sosnowiec kropka p l. Dzisiaj takie było ustawienie trochę na skrzydłach odmienne niż to, co widzieliśmy, widzieliśmy do tej pory, bo prawo, na prawej stronie grał lewonożny Igor Dziedzic, a potem na lewą stronę przeszedł prawonożny Bartosz Boruń. Taki był pomysł, żeby ci skrzydłowi zbiegali do środka i z tej drugiej nogi zagrywali w pole karne.
Tak, graliśmy na odwróconych skrzydłowych właśnie po to, żeby wykorzystać to, bo Grudziądz bronił w systemie jeden cztery jeden cztery jeden, więc mieli od, odsłonięte te półprzestrzenie między formacją obrony a pomocy, więc chcieliśmy właśnie, żeby Dziedzic i w pierwszej połowie Agbor, potem, potem Boruń właśnie wykorzystywali te przestrzenie. No, Dziedzic zagrał bardzo dobry mecz, uważam, jako tutaj młodzieżowiec, nieźle wyglądał i wykorzystywał to, co pan powiedział, że te, te wolne sektory.
A Agbor zszedł dlatego, że miał żółtą kartkę i nie chciał pan ryzykować.
Między innymi tak.
Jeszcze dzisiaj Kacper Skóra w poprzednim meczu grał bardziej na skrzydle, dzisiaj tak na ósemce, to taka jest dla niego bardziej optymalna pozycja.
No tak, szuka, szukamy kreatywnych zawodników w środku. Jak wiemy, te pierwsze parę kolejek gdzieś nie mieliśmy tego posiadania piłki, jak chcieliśmy. Dzisiaj to posiadanie było większe, ale Kacper zagrał, uważam, niezłe spotkanie. Co prawda jest to zawodnik bardziej skrzydłowy, ale, ale w środku pola gdzieś tam przygotowywaliśmy go w mikrocyklu tygodniowym, żeby tam zagrał.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę jeszcze Łukasz, jedno pytanko.
Chciałem się jeszcze zapytać tutaj trenera, czy generalnie miał od władz klubu, od pani prezes czy dyrektora sportowego zapewnienie od tego, że jest spokojny, może być trener spokojny tutaj o przyszłość w klubie, no bo tutaj pan z tego, co prezydent mówił, zapewniał, że te dwa miesiące to ma być taki czas, przy którym ma pan spokojnie pracować i czy tutaj już też jakieś zapewnienie komfortu pracy zostało tutaj od góry panu przekazane?
Powiem panu szczerze, że nie miałem takiego zapewnienia, czy będę pracował dwa miesiące, czy dwa lata. Wiadomo, jaki jest los trenerów. Każdy chce wygrywać. Ja biorę to wszystko na, na siebie, bo nie wygrywamy spotkań. Remisujemy ostatnio, ale, ale na pewno nie jestem zadowolony z wynikowo z tego, jak zdobywamy punkty, ale tak jak pan słusznie zauważył, dzisiejsza gra była już w pierwszej połowie, no, napawa optymizmem. Nie powiem, że ona jest dobra, ale, ale są momenty, gdzie, gdzie zawodnicy już y, zaczynają się bardziej rozumieć i to jest właśnie ten czas, o którym mówiłem, ale y, ja zawsze powtarzam, y, zatrudniano mnie i tak samo w każdej chwili każdy może prezes czy, czy, czy dyrektor sportowy powiedzieć mi, że, że mi dziękują, ale no ja, ja wierzę w ten zespół, wierzę, że, że ci chłopcy się jeszcze odbiją i na razie tak patrząc mamy sześć punktów o dwanaście, o tak o jedenaście punktów No nie, no matematycznie źle powiedziałem, szesnaście powinniśmy mieć tak naprawdę, jakbyśmy mądrze, mądrze to grali i jakbyśmy sobie przypomnieli te mecze u siebie, te głupie czerwone kartki i tak reasumując, ostatnia bramka, nie wiem czy Państwo wiedzą, była Podhalu strzelona po zagraniu ręką, więc też nie powinno być tej bramki uznanej. W Śląsku mieliśmy, ale ja nie chcę się tłumaczyć. Po prostu ja odpowiadam za wynik i tych punktów jest za mało. Oczywiście decyzje są klubu, decyzje są władz, ale na takich rozmów nie miałem.
A też jakby się pan generalnie odniósł tutaj do rywalizacji w drugiej lidze, no bo tak w pewnym momencie jeszcze jak Zagłębie prowadziło, to tak sobie patrzyliśmy na trybunie tutaj na tabelę, to sześć drużyn było, mogło być z dorobkiem ośmiu punktów, więc tutaj ta tabela jest tak naprawdę spłaszczona, że jedno zwycięstwo, dwa zwycięstwa, już drużyna może myśleć o czołówce tabeli, nawet o barażach, a w przypadku porażek może się zasiedlić w strefie spadkowej. I jak pan tutaj generalnie patrzy na tą rywalizację w drugiej lidze, no bo to też dla pana w tym sezonie pewnego rodzaju nowość.
W tym roku jest bardzo wyrównana liga. Widać, że tak jak pan powiedział, tabela jest mocno spłaszczona i dwa zwycięstwa pod rząd dają ci praktycznie miejsce wysoko, a dwie porażki, czy tam po prostu niepunktowanie regularne po trzy punkty dają ci gdzieś tam miejsca w dolnych rejonach tabeli, więc to, co pan powiedział, no teraz Stal przegrała ze Śląskiem, z młodymi chłopakami, my, my mogliśmy tam naprawdę wygrać dwa zero po, do, po sytuacji Jewgenija Sikawki do pustej bramki, nie, nie trafiamy na dwa zero i remisujemy, taka jest piłka, no. Gdzieś te punkty nam uciekają i to mnie najbardziej martwi.
Teraz przerwa na kadrę, czy ma pan też zaplanowane jakieś mecze kontrolne dla drużyny, czy jakoś...
My nie mamy przerwy na kadrę.
Nie, nie, w drugiej lidze, Łukasz, gramy cały czas, także za tydzień jedziemy do Poznania w niedzielę, a do
A, no tak, tak.
Rekord, rekord, nie, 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 nie wracamy, nie wracamy.
siebie wracamy na mecz ze Świtem.
Jedziemy do Warty Poznań i
Dwa wyjazdy.
Tak, tak.
potem gramy z Rekordem Bielsko-Biała na wyjeździe. I dopiero potem gramy u siebie ze Świtem.
Ze Świtem w piątek o osiemnastej. Dobra, dziękujemy bardzo za konferencję.
Dziękuję.
Spokojnego wieczoru.
Tak, to że przełożenie.